Hej, siemaneczko widzowie, z tej strony Mistrzjul siedemnaście w specjalnym odcinku z Fortnite. A dzisiejszy odcinek będzie specjalny, ponieważ mamy dzisiaj Dzień Dziecka i jak wiemy, jak mamy ten Dzień Dziecka, no to będziemy szaleć, czyli obrabujemy safe bossowi, wejdziemy na wyspę, a także przebierzemy się za totalnego Bambika. Tak, dobra, wiem, ja jestem tragiczny w Fortnite'a i powinienem nosić skiny Bambika, ale będziemy udawali takiego naprawdę początkującego z emotką przytulenia się i zobaczymy, czy ktoś nas przytuli w Dzień Dziecka. Więc już bez względnego przedłużania zapraszam Cię do oglądania. Ogólnie mam zamiar obrabować brutalny bastion, ponieważ jest najdalej z tych wszystkich miejscówek. No dobra, Mega City jest dalej, ale tam zawsze lata miliardy ludzi, więc postanowiłem, że brutalny bastion będzie najlepszym pomysłem, więc pierwszą rzeczą, którą zrobimy w odcinku, specjalnym odcinku na Dzień Dziecka, to rozpoczniemy imprezę y, rozwalaniem jednego jego uczestnika. Mm, dobra, trzech. <laughs> Czyli bossa i jego pomocników. Na początek jeszcze nie będę starał się y, jakby przytulać z innymi ludźmi emotką. To zrobimy dopiero potem. Ja tutaj słyszę, że ktoś leci, więc panie czy pani, nie wiem, nie wiem, kto to może być, ale proszę stąd sobie iść, bo to jest moja miejscówka. Od teraz ją sobie przejmuję. Dobra, mamy full H P. Możemy sobie wziąć łowcę skarbów. Może w ten sposób znajdziemy jakąś pompę. S M G zamiast karabinu. Bardzo fajnie. I pompa też bardzo fajnie. Zawsze na plus. Już to już wygląda lepiej. Taki lód wygląda lepiej. Okej. Tak to możemy sobie zrobić. Teraz weźmiemy to sobie tak. Apteczki nie potrzebuję. To będą macy, ale w sumie niepotrzebne mi są. I za minutę pojawi się boss, więc ja tu nie widzę, nie słyszę w ogóle nikogo, ale najlepszym chyba pomysłem będzie poczekać, aż ktoś inny spróbuje rozwalić bossa, bo nie chciałbym lecieć na niego pierwszy i dostać pompę w łeb na przykład, nie? Więc najlepiej będzie poczekać, aż ktoś go zacznie atakować i go do, dojechać.
Amunicja do pompy. Bardzo fajnie, to jest bardzo dobrze. Im więcej amunicji do pompy, tym więcej możemy ludzi zniszczyć. Tak to mogę chyba powiedzieć. Skrzynka jest tutaj, a za trzydzieści sekund powinien pojawić się boss. A jeszcze musimy zlutować dzisiaj... Co to był za dźwięk? Co to były za dźwięki? Bardzo, bardzo dziwne. Okej. Jednego typa mniej. I może... Może się po- wychyli. Ma mało, jeden strzał. Czy ile w końcu? No dobra. Trochę mniej miałem, więcej miałem strzałów niż mi się wydawało, ale nie było to dla mnie żadnym problemem. W tej chwili chcę rozwalić tego bossa i zacząć szaleć. No chyba że ktoś tutaj jeszcze jest. To będzie wtedy problem. I ulepszony chest. No, taki złoty redaj za kobrę. Przyjmuję, przyjmuję. Teraz trzeba to jakoś idealnie zrobić. Okej. Dobra, jednego mniej, czyli jednym słowem dobrze. Boss dostał. Szybki klepsosok. Okej, bossa mamy już orobionego. Teraz wezmę sobie to może tak. I tak. Okej. Mamy mały problem, ale już sobie z nim poradziłem. Może jeszcze ktoś siedzieć przykampiony przy sejfie i to może być problem, a tego bym stanowczo nie chciał. Więc szybka orientacja i nikogo nie ma. Zabudowa przyznaje mi dostęp i wchodzimy do sejfu. I udało się! Pierwszą rzecz z naszej listy mamy już zrobioną, więc wezmę sobie pompę. Zrobię to może tak i... Nie wiem, przydałaby mi się snajperka i o wilku mowa. dziewiętnaście ammo do snajperki, bardzo dobrze. Kasa mi nie będzie potrzebna, niech ktoś inny jak to sobie przyjdzie, to ją sobie weźmie, bo naprawdę mi to nie jest potrzebne. Mam pięćset golda. Dwa siok, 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 Si- Skok siorby, sok siorby, no okej. Nie będę chyba potrzebował amunicji, więc weźmiemy sobie wzmacniacz. Losujemy jeszcze raz. Jeszcze raz. Pies gończy. Uwaga, ostatni perk. Losowanie. Jeszcze raz. Jeszcze raz. I czy mogę dostać... I lotnik. To się nazywa zaszaleć. Teraz sobie pozbieram z powrotem tyle golda, ile miałem. To nie powinno być trudne. Jeszcze więcej. Szybkie zbieranko. No dobra, teraz może nie takie szybkie, bo muszę rozwalić safe. I tak w ogóle zostało osiemnaście osób i pojawia się wyspa. Czyli jeszcze jedna rzecz, którą chcę na naszej liście odhaczyć. Wyspa. To kolejna rzecz z dnia pełnego szaleństw. Gdzie jest ta wyspa? Musimy to sobie obczaić, albo sama nam się obczai. Wyspę będziemy mieli tutaj. Ja tam widzę typa, czy to jest N P C? N P C. Po prostu zobaczyć, nie? <laughs> Ja tak lubię N P C-ty w Fortnite, one zawsze są śmieszne. Sobie wejdę, póki mogę. Ktoś tutaj wlatuje. Niedobrze. Po co ci to było? Duża szansa, że zdobędziemy m-, mityczny karabin. Szybko przeładowuję pompę. I proszę Państwa, zdobywamy mityczny karabin. Udało nam się, zasłużyliśmy sobie i najlepiej będzie już stąd sobie iść, bo nie jestem przekonany, czy zaraz ktoś tutaj nie będzie chciał przyjść po mnie. Poza tym daleko mamy też strefę i to też może być nieco problem, ale tu jest launchpad i lecimy. W tę flagę, tak, tę flagę otworzyłem pierwszy raz w życiu, więc możecie zostawić łapkę w górę. W tym momencie jestem, będę bardzo zadowolony z tego, jeżeli zostawicie łapkę w górę, a ja nie wiem, gdzie patrzeć na ludzi. Wejdę sobie tutaj. Tu powinienem być bezpieczny.
Przynajmniej taką mam nadzieję. I co jest z tymi ulepszonymi chestami w tym odcinku? Jest ich bardzo dużo, to nie jest przesada. Fortnite naprawdę, jak zawsze utrudniałeś życie graczom, to teraz nagle dostajemy jakieś ulepszone chesty. O co tutaj chodzi? Żebym w to przypadkiem nie wszedł, to sobie to zniszczę, bo ja lubię wchodzić w takie rzeczy, w które nie powinno się wchodzić, więc zniszczę to po prostu sobie. Już chyba wiem, gdzie szukać ludzi. Właśnie tam. Tam był gościu. Co to jest? Pistolet maszynowy. No niech panu Fortnite'owi będzie. Zaraz tu przyleci strefa, więc będzie trzeba łowiać. Ale nie ma, nie ma pośpiechu, nie ma pośpiechu. Jak wiemy, tam ktoś sobie był i już go nie ma. Nie trzeba było ze mną zadzierać. Co tam może być? D M R Koberka. Też mi niepotrzebna. Bo mam taki lód, że naprawdę. Ja bym sobie tutaj poczekał, aż się ludzie wyeliminują i spróbuję wygrać ten mecz. No chyba, że to ja teraz w tym momencie kogoś spróbuję wyeliminować. Okej, burza bije bardzo dużo. To wiem, więc wypiję sobie tak. Bo nie chciałbym teraz tego przegrać. Okej, czyli to jest ostatni typ. No i proszę Państwa, wygrałem ten mecz. Yy, to się nazywa wspaniała wygrana. Yy, teraz tylko zostaje nam spróbować kogoś przytulić. Wypadek, a nie, tam się tłuczą między sobą. No wspaniale. Nie o to mi chodziło, żebyście się tłukli. Ej, koronka znikła. Czyli najprawdopodobniej już tutaj nie wróci. Czy ktoś może tutaj z łaski swojej przyjść? Ktoś jedzie na grindzie? Zni- spróbuję zniszczyć bossa, prawda? Nie, poleci. To znaczy się pójdzie sobie stąd. A jednak nie, idzie. Widzę kroki. Rozwala bossa. Rozwalają bossa. Proszę Państwa, znam ten dźwięk. Proszę Państwa, widzowie, znam ten dźwięk. Ludzie się teraz stłuką, nawalają. Idzie, idzie świetnie. Ja tu sobie siedzę wychillowany na fotelu, może jeszcze chwilę poczekam, bo jak ten gość ma zamiar zniszczyć bossa, Patrzmy na mapę. Spójrzcie. Tu ktoś ma, ktoś ma klucz. I uwaga, teraz dozna szoku, prawda? Teraz ktoś powinien doznać szoku. Ale jednak go nie dostaje. Dlaczego tutaj nikt nie przychodzi? Ja się pytam. No przecież, gościu, masz, masz, masz kartę, a ty z nią idziesz. No kto takie rzeczy robi? O nie? Przyszedł tu? Przyszedł tu? No, tacy ludzie są okropni, czyli jak widać, nikt się w Dzień Dziecka nie spróbuje przytulić. No i tak, widzowie, kończy się specjalny odcinek na Dzień Dziecka. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Udało nam się wykonać dwa cele. Niestety przy trzecim celu gość nas rozwalił. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawię także subskrypcję pod kanałem Mistrzjul siedemnaście Music, jak i Mistrzjul siedemnaście Gaming, czyli właśnie tym, na którym widzisz ten odcinek. No i życzę wszystkim miłego dnia dziecka. Pa!